Synu, słuchaj uważnie, idź dalej tą drogą, dokładnie tą samą, którą byłeś. Z tym dobrym, szczerym sercem, gotowym kochać, nawet gdy świat popycha cię do innego. Widzę, kiedy pomagasz komuś, nie oczekując niczego w zamian. Dostrzegam każdy cichy gest dobroci, każdą modlitwę odmawianą w ukryciu, za każdym razem, gdy wybierasz dobro, nawet gdy zło wydaje się łatwiejsze. Idź dalej tą drogą, z tym czystym sercem, z tą wiarą, której nie zachwieją burze. Jestem tutaj, u Twego boku, obserwując wszystko. Nic nie umyka moim oczom. Żadna łza, która spływa po Twojej twarzy, nie idzie na marne, żaden ból, który czujesz, nie umyka mojej uwadze. Synu, nie myśl, że Twoje wysiłki są ignorowane. Każdy Twój mały czyn jest rejestrowany w niebie. Kiedy pocieszasz kogoś, kiedy wyciągasz rękę, kiedy mówisz, będzie dobrze, nawet gdy ty sam jesteś złamany. Widzę to, szanuję to i nagradzam to. Twoje serce, nawet zranione, wciąż wybiera miłość. Twoja wiara, nawet zmęczona, wciąż wierzy. To porusza niebiosa. To raduje mojego ducha. Idź dalej, nawet gdy nie rozumiesz. Idź dalej, nawet gdy wszystko wydaje się ciche, bo to w ciszy działam najbardziej. Twoja wiara jest latarnią w ciemności, krzykiem, który unosi się przede mną jak przyjemny zapach. Cieszę się Twoją drogą, Twoim wysiłkiem, Twoim szczerym poszukiwaniem. Znam Cię całkowicie. Znam Twoją przeszłość, Twoje wewnętrzne zmagania, noce, kiedy chciałeś się poddać, ale tego nie zrobiłeś. I to, moje dziecko, jest wspaniałe w moich oczach. Wielu patrzy na ciebie i nie rozumie, jak wciąż stoisz. Nawet ty nie rozumiesz, skąd masz siłę, by iść dalej. Ale ja wiem. Bo to ja cię podtrzymuję.
To ja cię podnoszę za każdym razem, gdy ziemia rozpada się pod twoimi stopami. To moja niewidzialna ręka cię podtrzymuje. To mój oddech dodaje ci odwagi, gdy wszystko wydaje się kończyć. I mówię ci teraz, idź dalej. Bo wielkie rzeczy wkrótce się wydarzą. Rzeczy, których nawet sobie nie wyobrażasz, o które nawet nie prosiłeś, ale które przygotowałem dla ciebie, bo znam twoje serce. To nie są puste obietnice, mój synu. To boskie wyroki dla tych, którzy pozostali niezłomni, dla tych, którzy nie poszli na kompromis ze swoją wiarą, dla tych, którzy postanowili zaufać, nawet gdy wszystko wskazywało na coś innego. Wygrałeś ciche wojny, bitwy, których nikt nie widzi, wewnętrzne zmagania, które mogły cię sparaliżować, ale idziesz dalej. Wierzysz. Trwasz. To jest wiara. To jest odwaga. To jest serce uniesione w górę. I to właśnie zaprowadzi cię daleko. Nie bój się tego, co ma nadejść, bo wszystko jest już w moich rękach. Po prostu idź dalej, mój synu. Idź dalej tak, jak jesteś. Z tą wrażliwością, którą wielu uważa za słabość, ale która dla mnie jest siłą. Z tą nadzieją, która rozkwita nawet na pustyni. Z tym sercem, które wciąż wierzy w miłość, w zmianę, w życie. Nie zapomniałem o żadnej obietnicy. A wszystko, co obiecałem, zostanie spełnione. Bo jestem Bogiem. I nie zawodzę. Zachowuj więc to w sercu, twoja wiara czyni cuda. Twoje dobre serce otwiera ścieżki, których wcześniej nie było. Idź dalej, moje dziecko, bo jestem z tobą, na każdym kroku, w każdym wyborze, w każdej ciszy. A wkrótce, już wkrótce, zobaczysz na własne oczy to, co już jest przygotowywane w niebie. Amen.
Synu mój, słuchaj teraz jeszcze uważniej, bo to, co mam ci do objawienia, rozgrzeje twoją duszę i odnowi twoje siły. Doszedłeś tak daleko nie przez szczęście ani przypadek. Stało się to dzięki twojej wierze. Stało się to dzięki twojemu posłusznemu sercu, wrażliwemu na mój głos. Podczas gdy wielu zbłądziło ze ścieżki, ty postanowiłeś iść dalej. Nawet zranieni, nawet zmęczeni, nawet bez zrozumienia, pozostaliście. I, synu mój, ci, którzy pozostają, zbierają. Ci, którzy sieją ze łzami, zbierają z radością. I wkrótce doświadczysz żniwa, które niebo przeznaczyło specjalnie dla ciebie. Widziałem cię, gdy nikt tego nie widział. Słyszałem cię, gdy milczałeś wobec wszystkich, ale wylewałeś przede mną swoje serce w modlitwie. Byłem obecny w każdej chwili, gdy myślałeś o poddaniu się, ale odnajdywałeś w sobie niewytłumaczalną siłę, a tą siłą byłem ja. Mój duch cię ogarnął. Moja miłość cię podtrzymywała. Moja troska cię strzegła. A teraz nadszedł czas, abyś zobaczył na własne oczy, że warto było nadal wierzyć. Że warto było nie zatwardzać swego serca. Warto było zachować wiarę, gdy wszystko wydawało się stracone. Synu, posłuchaj, to, co wydawało się odległe, zbliża się. To, co wydawało się niemożliwe, zaczyna stawać się rzeczywistością. To, co było ciszą, stanie się świadectwem. A to, co było walką, stanie się zwycięstwem. Wiem, że zastanawiałeś się, czy Bóg jest nadal ze mną? I dziś odpowiadam Ci z całkowitą jasnością, jestem tutaj. Nigdy Cię nie opuściłem. Nigdy Cię nie zostawiłem samego, nawet na sekundę. To, co wydawało się opóźnieniem, było po prostu przygotowaniem odpowiedniego momentu. Bo nie działam w pośpiechu, synu.
Jestem Bogiem idealnego czasu. Jestem Bogiem, który przemienia pustynię w ogród. I we właściwym czasie, tym czasie, który nadchodzi, zobaczysz przemianę na własne oczy. Twoje życie będzie świadectwem dla wielu. Ludzie będą pytać, co się stało, a ty odpowiesz: Bóg działał. Bóg mnie uhonorował. Bo właśnie to zrobię z tobą, uszanuję cię przed tymi, którzy zwątpili w twoją wiarę. A co do twojego serca, synu, nie pozwól, by stwardniało z powodu rozczarowań. Wiem, że wielu ludzi cię zraniło. Wiem, że zaufałeś i zostałeś zdradzony. Wiem, że wierzyłeś w obietnice, które nigdy się nie spełniły. Ale proszę, nie pozwól, aby to zanieczyściło czystość, którą w tobie umieściłem. Twoje dobre serce jest jednym z największych powodów mojej radości. To dzięki niemu otwierają się drzwi. To dzięki niemu przychodzą cuda. To dzięki niemu niebiosa cię chronią. Strzeż więc swego serca, ale go nie zamykaj. Nadal będę przyciągał właściwych ludzi. Nadal będę przywracał relacje. Nadal będę leczył najgłębsze rany, te, których nawet ty do końca nie rozumiesz. Bo jestem Bogiem, który uzdrawia całkowicie ciało, duszę i ducha. A co do twojej wiary, och, jakże mnie ucieszyła. Nawet jeśli czasem była mała, a czasem krucha, zaufałeś. I cieszę się z tego. Jestem Bogiem, który ceni każdą iskierkę nadziei, każdy krok wiary, każdy krzyk, który wznosi się nawet przez łzy. Nie masz pojęcia, jak bardzo niebo się porusza, gdy modlisz się szczerze. Nie wiesz, jaką siłę posiadasz, deklarując zaufanie, nawet nie widząc. A dzięki tej wierze otworzą się drzwi tam, gdzie ich nigdy nie było. Pojawią się nowe ścieżki. Pradawne obietnice się spełnią. Doświadczysz czegoś niezwykłego, moje dziecko, ponieważ wybrałeś wiarę. Więc idź dalej. Nie zmieniaj się.
Nie psuj się. Nie zatrać się. Nie pozwól, aby świat zgasił światło, które ja sam w tobie zapaliłem. To światło oświetli wiele ścieżek. Ta wiara będzie inspiracją dla innych żyć. To dobre serce przyciągnie błogosławieństwa, o których nigdy nie marzyłeś. Niebo porusza się dzięki tobie. A ja, twój ojciec, doskonale wszystkim kieruję. Po prostu idź dalej, bo najlepsze jeszcze przed tobą. Amen. Synu, teraz, gdy twoje serce jest spokojniejsze, a dusza bardziej wrażliwa na mój głos, pozwól mi nadal do ciebie mówić. Są rzeczy zbliżające się do twojego życia, których jeszcze nie dostrzegasz swoimi naturalnymi oczami, ale które są już w pełni zdefiniowane w niebie. Wszystko, przez co przeszedłeś, każda ukryta łza, każda strata, każda ciężka cisza było przygotowaniem do nowego, wspaniałego i zaskakującego czasu, który wkrótce się rozpocznie. Nie zostałeś pominięty. Nie zostałeś zapomniany. Zostałeś wypolerowany. Zostałeś z miłością ukształtowany przez moje ręce, aby nieść coś, co niewielu może udźwignąć, moją obietnicę w formie żywego świadectwa. Są ludzie, którzy oceniali cię z zewnątrz, którzy nie doceniali cię na podstawie tego, co widzieli, ale nigdy nie poznali głębi walk, z którymi się zmagałeś. Nie widzieli wczesnych poranków modlitwy, chwil, kiedy walczyłeś ze sobą, aby się nie poddać, dni, kiedy udawałeś, że wszystko jest w porządku, tylko po to, by nie martwić otaczających cię ludzi. Ale ja to widziałem. Byłem tam. I właśnie tam, w tym sekretnym miejscu twojego bólu, zasiałem w tobie ziarno obietnicy. Teraz to ziarno kiełkuje, rośnie cicho i wkrótce zakwitnie siłą, pięknem i celem. Wielu będzie zaskoczonych. Wielu będzie pytać, jak to się stało. A ty z autorytetem odpowiesz, to był Bóg. Tylko On.
I synu, zrozum to raz na zawsze. Nie musisz być idealny, abym mógł cię wykorzystać. Nie szukam nieskazitelnego serca, ale serca chętnego. I twoje jest. Nawet zraniony, nadal kochasz. Nawet zmęczony, nadal się modlisz. Nawet bez sił, nadal wybierasz, by mnie szukać. I dlatego cię wybrałem. Jesteś częścią czegoś większego, czegoś poza twoim pojmowaniem. Przeznaczenia zmieniają się z powodu twoich cichych wyborów. Ludzie są dosięgani przez twoje istnienie, nawet jeśli jeszcze tego nie dostrzegasz. Wykorzystuję cię, nawet w twoich słabościach. Bo tam, gdzie jesteś słaby, ja jestem silny. Tam, gdzie ty nie możesz dotrzeć, ja docieram. Tam, gdzie nie rozumiesz, ja już to rozwiązałem. Kontynuuj, synu, ale teraz z większą pewnością siebie. Z przekonaniem, że każdy twój krok jest prowadzony przez niewidzialną, mocną, kochającą i wieczną dłoń moją. Krocz bez strachu. Otwórz serce bez zastrzeżeń. Marsz ponownie. Planuj. Spodziewaj się wielkich rzeczy, bo dokonam wielkich rzeczy. Zaskoczę cię. Zabiorę cię do miejsc, których sobie nie wyobrażałeś. Wprowadzę cię w relacje, które zmienią twoją historię. Uhonoruję cię w sposób, który uciszy usta wielu. Ale przede wszystkim przywrócę w tobie prawdziwą radość życia, zaufania, wiary bez lęku. A kiedy to nastąpi, nie zapomnij, skąd pochodzisz. Nie odchodź od swojej istoty. Nie zgub się pośród błogosławieństw. Bo wszystko, co złożę w twoje ręce, ma większy cel – dotrzeć do innych istnień. Przynieść nadzieję. Wskazywać na mnie. Będziesz latarnią. Schronieniem.
Przykładem. I nawet ze wszystkim, co jeszcze nadejdzie, kontynuuj z tym samym sercem. Serce, które tak bardzo kocham. Serce, które wciąż wierzy, wciąż wybacza, wciąż się poddaje. To serce jest kluczem do wszystkiego, co nadejdzie. Więc idź, mój synu, z wiarą, odwagą, nadzieją. Ale przede wszystkim idź z lekkim sercem, bo ja jestem z tobą. W każdym szczególe, w każdym kroku, w każdym oddechu. Jestem Twoim Bogiem. Jestem Twoim Ojcem. I obiecuję Ci, ten nowy sezon będzie lepszy niż wszystkie poprzednie. Niebiosa zaraz się otworzą. Aniołowie już ruszają. A ja, z całą moją miłością, szepczę raz jeszcze do Twojego ducha, idź dalej, tak jak jesteś, bo jesteś na dobrej drodze. Amen.